Wyjeżdżamy do Rumunii, tak? Jest dzisiaj 28 czerwca 2024. Piotrek, Mariusz, Marek i ja, Paweł. Cieniutkie do Ciebie pytanie, czego się spodziewasz po tym wyjeździe, czego oczekujesz?
Ja jestem pesymistą w tej grupie. Więc ja myślę, że jeszcze nie wyjedziemy, bo nas deszcz zostanie.
Yeah!
Mówiłem, że będzie padać.
Ja spodziewam się tam niedźwiedzi <laughs> po tych wszystkich filmach. Ogólnie udanej zabawy i dużo zakrętów.
Ja chcę mieć selfie z niedźwiedziem, to jest mój must have. A poza tym w jednym kawałku chętnie wrócimy.
Ja bym chciał, żeby po tym wyjeździe, żebyśmy dalej się lubili <laughs> i stwierdzili, że to są fajne wyjazdy i trzeba planować kolejny po prostu w innym miejscu. Ależ tu macie pięknie.
Jak minęła pierwsza noc?
Bardzo dobrze, powiem Ci, super pokój, wyspałem się, żadnych kogutów, <laughs> żadnych samochodów, bardzo chłodny pokój. <laughs> Pierwsze wrażenie Rumunii bardzo dobre.
Bardzo dobre, no.
Według mnie, no nie? I już góry, wszędzie dookoła widzimy te góry, te drogi już kręcą, więc będzie dobrze.
Rumunia może i ładna, tylko że jak zwykle nie możemy znaleźć noclegu.
Co jak zwykle. Co jak zwykle.
Zaczyna się.
Pierwszy raz szukam.
Po prostu pierwszy raz szukamy noclegu i już go nie ma.
Zmiana pasa, najlepsze zagranie, <laughs> uzyskanie pół godziny przewagi nad Czechami.
<laughs>
O, tak, to było dobre.
Tak, zmienialiśmy pas tylko dlatego, że nie mieliśmy... Że ja nie miałem paszportu, ale dzięki temu nas puścili szybciej. No i generalnie co, granica chyba spoko, nie?
Sympatycznie uśmiechnięci celnicy. Tylko szkoda, że jeszcze...
Oprócz czasu to spoko. No.
Jak tam mija dzisiejszy dzień?
Wspaniałe zakręty, wyśmienita pogoda, niezłe towarzystwo, brak miśków.
Piękne widoki, przyroda. Rumunia miło zaskakuje. Mało knajp, nie mamy gdzie zjeść, więc jemy bułę.
Sadek nie ma nawet gdzie spać. Musi spać w takiej dziwnej pozycji. A mi się zepsuł interkom. No bo coś zawsze się musi zepsuć, nie?
Dzisiaj trzeci dzień.
Trzeci dzień podróży.
Dzisiaj trzeci dzień, trzecia stacja benzynowa.
Trzecia, druga działająca.
Druga działająca.
Spotykamy się tylko na stacjach i pod Kauflandami i Lidlami.
A tak, nie pod Kauflandem nie było, bardzo fajny.
Tak. No, bardzo dobre lody i zmieniamy ten plan, bo w tej chwili mamy punkt widokowy i pierwsza trasa taka jako atrakcja, czyli Transrarau przed nami.
Bardzo dobre lody.
Ja chciałem powiedzieć, że nie słuchamy się już Sadka, bo parking wybrany przez Sadka to był dno. Jak wszyscy chcieli zjeść chińską zupkę na Bicaz, to Sadek nie jedziemy na hamburgera, hamburger zamknięty. Więc nie słuchamy się Sadka.
Nie był zamknięty hamburger, nie było dojazdu, bo było jakiś festyn.
Proszę nie mówić, że jest coś, hamburgera nie było.
Bardzo proszę w trakcie czynności serwisowych opowiedzieć coś o lokalu, w którym spaliśmy.
Za miękkie materace były, jak dla mnie. Wpadałem tam.
Ziarenko grochu przeszkadzało chyba.
<laughs> Ale nie, wyspany ogólnie, zadowolony, ładne miejsce.
Ja patrzę, miał to twardy materac.
Naprawdę?
No, aż mnie plecy bolały.
Mogliśmy się zamienić, kurde.
No kolejna księżniczka, no.
Tak, wszyscy są. Marek, ale dogoniliśmy cię, kurwa, w 5 sekund. Jakoś chujowo te zakręty pokonuje.
Pomachajcie, machamy! Machamy!
Co? Co?
Zjeżdżamy z czego tam zjechaliśmy?
Z Transfogarskiej.
Tak, zjechaliśmy i w końcu były miśki. Marek, widziałeś?
Były miśki, selfie nie było, ale i tak jest zajebiście.
Widzieliśmy łącznie 3,5 miśka, bo była jedna mama. 5?
Każdy widział co innego.
<laughs> Każdy widział więcej.
Każdy widział, wie ile chce.
Niektórym się troi w oczach, miśki były, to fakt.
I na pewno się ich nie baliśmy.
Miód pomógł.
Już pomógł, tak, załatwił sprawę. Ale tam widziałem, że ktoś pomidora im rzucał.
Tak.
I tak się dupką cofnijmy, żeby tam nie straszyć, nie?
No tak, kurwa. Wszyscy zjedli, wszyscy.
<laughs> Nie no, śmieję się.
Pomidorówkę. Zupa z czerwonych warzyw.
Zdrowo musi być, więc dużo witamin.
No, możesz mówić tak. To jest twoja część stołu, to jest moja część stołu.
Ale i mimo wszystko nogi przechodzą na stronę moją. Robimy śniadanko.
O, robimy śniadanie, musimy się śpieszyć, bo całą noc lało i boimy się, żeby nas nie złapało w ciągu dnia. Więc jedziemy, jemy śniadanie, jedziemy na Transalpinę i robimy to przed deszczem. Albo w strojach Teletubisi. <laughs>
Tak czy siak jedziemy dzisiaj na Transalpinę. Najemy się zdrowych, czerwonych, nielubianych przeze mnie warzyw.
Pesymista.
Ale będzie też pętę kiełbasy.
Noc była stosunkowo udana, chociaż głośna przez deszcz. <laughs> Myślałem, że
<laughs> Przez kolegów obok.
jeżeli o tych stosunki mówisz.
A pan gospodarz przyniósł nam piękną kawusię, zobaczcie.
No, chyba przez murek.
O matko, jak to jest zimno, wysoko, chmury. Tam w ogóle chmury przeciekają między górami. I ogólnie rzecz biorąc to ładne widoki.
Dzięki. Powoli dobiega końca nasza wycieczka. Poczekaj. Powoli dobiega końca nasza wycieczka. Wracam do pierwszego pytania. Czego się spodziewasz i jak to się sprawdziło?
No, spodziewałem się niespodziewanego.
Selfie z Miśkiem nie mam, chociaż je widziałem na żywo, to fajnie. Udana wycieczka.
Jak zaciąga paletka?
Paletka w ogóle no, nie ciągnęła.
Co ty?
Chciałem powiedzieć, Piotrek uczył mnie grać w ping-ponga, no ale no niestety no uczeń był słaby.
Albo mistrz
Nie, paletka nie ciągnęła, więc co mogłeś zrobić? To nie ciągnie paletka. Nie ciągnie paletka.
złej baletnicy i ziarenko grochu, tak?
Nie, wcale nie, bo ani forehand, ani tutaj nie można było takiego ruchu zrobić, to w ogóle nie szło, bo wszystko leciało w ścianę. Backhandziki w ogóle nie wchodziły, nic się nie zakulało, tylko od razu szło. Nie, no to nie była gra.
A wyjazd?
Wyjazd udany, zrobione wszystkie punkty, jakie żeśmy zaplanowali.